Zakon Sithów od niemal początku swojego istnienia cechuje się pewną dozą tajemniczości, co przyczynia się do tego, że są oni tak fascynującymi złolami. Mroczni Lordowie mieli bowiem wiele sekretów, nie tylko przed galaktyką czy rycerzami Jedi, ale często też skrywali tajemnice przed innymi Sithami. W tym materiale zajmiemy się właśnie jednym z takich sekretów, być może największym w historii tego mrocznego zakonu. Mianowicie chodzi o planetę Exegol, która pojawiła się w dziewiątym epizodzie sagi, ale jej historia została szerzej przedstawiona dopiero w książkach i komiksach. No dobra, to tyle słowem wstępu, a teraz bierzmy się do roboty. W tym materiale będziemy korzystać z kilku kanonicznych źródeł, przede wszystkim książek Dark Legends, Shadow of the Sith, The Secrets of the Sith i Skywalker Odrodzenie, a także słownika ilustrowanego do dziewiątego epizodu oraz komiksów z serii Darth Vader. Zacznijmy od podstaw. Świątynia Sithów na Exegolu jest w gruncie rzeczy równie stara co sam zakon. Nie znamy dokładnie momentu, w którym Mroczni Lordowie trafili w to miejsce, ale sugeruje się, że doszło do tego niedługo po tym, jak na Moraband Mroczni Jedi przyjęli tytuły Lordów Sithów i zapoczątkowali istnienie tego złowrogiego zakonu. Chociaż Exegol nie był pierwszą siedzibą Mrocznych Lordów, to jego znaczenie było o wiele większe niż innych światów, na których żyli Sithowie. Po pierwsze, samo istnienie planety przez kolejne tysiąclecia pozostawało tajemnicą, bo by do niej dotrzeć, trzeba było najpierw przeprawić się przez niebezpieczną czerwoną mgławicę. A tak się składa, że jedynie Sithowie nauczyli się nawigować w tym obszarze, co czyniło Exegol perfekcyjną kryjówką. Po drugie zaś, Exegol był miejscem, w którym znajdowała się konwergencja mocy, a więc rzadko spotykane potężne skupisko tej mistycznej siły. Przy jej użyciu Sithowie mogli znacząco wzmacniać swoje połączenie z ciemną stroną w sposób niemożliwy w niemal żadnym innym miejscu w galaktyce. To między innymi dlatego na przestrzeni tysięcy lat wielu Sithów podróżowało na Exegol, by odprawiać tam różnego rodzaju rytuały. Lordowie tacy jak Darth Sanguis, Noctyss, Sidious czy Exim Panshard wierzyli, że potęga ciemnej strony na Exegolu może nie tylko umożliwić wskrzeszanie zmarłych, ale i uzyskanie nieśmiertelności. Dodatkowo pod powierzchnią planety Sithowie odkryli także ogromny kryształ Kyber, kryształ, który miał wręcz rozmiary góry i spaczony ciemną stroną mocy emanował energią tak silną, że znajdowanie się w jego pobliżu potrafiło nie tylko sprawiać ból, ale i wywoływać nawet wizję przyszłości. A to w połączeniu ze wspomnianą konwergencją czyniło Exegol miejscem wyjątkowym. Miejscem, w którym każdy Sith mógł zgłębiać tajniki ciemnej strony, których nie poznałby nigdzie indziej. Co ciekawe, planeta była tak bardzo owładnięta przez ciemną stronę, że głosy niektórych Sithów były tam słyszane nawet setki lat po ich śmierci. Nie oznaczało to, że osiągnęli oni nieśmiertelność, bardziej było to swojego rodzaju echo w mocy, taki ślad, który lordowie pozostawili po sobie na Exegolu. Działanie tego zjawiska nie jest do końca jasne. Natomiast wielu użytkowników ciemnej strony, jak wspomniana Noctyss, Sidious czy nawet Kylo Ren, słyszało owe głosy, które wedle ich relacji próbowały im pomóc, próbowały ich prowadzić. Te echa Sithów w mocy najwyraźniej potrafiły nawet przyjąć formę materialną, by bronić sekretów Exegolu przed intruzami, o czym kilkanaście lat przed wydarzeniami z trylogii sequeli przekonał się Luke Skywalker. Wówczas z użyciem kamienia widzenia, który kojarzyć możecie z serialu The Mandalorian, Luke został częściowo przeniesiony na Exegol, gdzie niemal natychmiast zaatakowały go władające czerwonymi mieczami świetlnymi upiory. Sam Skywalker stwierdził w trakcie tej walki, że jego oponenci nie są wyczuwalni w mocy, w przeciwieństwie do każdej innej żywej istoty. Nie dało się też ich w żaden sposób zranić, co świadczyło o tym, że Sithowie ci od dawna nie żyją. Aczkolwiek nawet dla Luke'a stanowiło zagadkę, jakim cudem są oni połączeni wciąż z wymiarem fizycznym.
The dark side of the Force is a pathway to many abilities some consider to be unnatural.
Mając to wszystko na uwadze, nie dziwi raczej fakt, że w czasach największej świetności zakonu mroczni lordowie uczynili Exegol swoistym centrum dowodzenia. Tron, który mogliśmy zobaczyć w dziewiątym epizodzie, został prawdopodobnie stworzony tysiące lat przed narodzinami Palpatina, a zasiadali na nim wcześniej najwięksi spośród Sithów. O kluczowej roli Exegolu świadczy też fakt, że na planecie wybudowano stocznię, w której powstawały floty statków Sithów. Bardzo możliwe, że wzmacnianych w jakiś tajemniczy sposób potęgą samej ciemnej strony. W Shadow of the Sith, którego akcja dzieje się niedługo przed wydarzeniami z Przebudzenia Mocy, zawarta została scena, w której kultyści Sithów oddają cześć wielu mrocznym lordom z przeszłości. I co ciekawe, wymieniają tam imiona Sithów, którzy przebywali niegdyś na Exegolu, a wśród nich znalazł się chociażby Darth Revan, co pozwala przypuszczać, że Revan również na jakimś etapie rezydował na Exegolu.
Oczywiście jego historia w kanonie, w odróżnieniu od legend, wciąż jest ledwo zarysowana, ale to bez wątpienia fajny smaczek. Na jakimś etapie świątynia na Exegolu została jednak porzucona z powodów, których możemy się jedynie domyślać. Gdy wspomniana już Noctyss trafiła na planetę, ta była niemalże opustoszała, natomiast nie wiemy, w jakim dokładnie okresie żyła Lady Sith. Bardzo możliwe, że po jednej z wielkich wojen Sithów z Jedi, przegranej przez Mrocznych Lordów, pamięć o Exegolu przepadła, a wiedzę o tym, jak odnaleźć planetę, w kolejnych erach nabywali tylko nieliczni członkowie zakonu. Ze Skywalker Odrodzenie dowiedzieliśmy się, że istniały tylko dwa Telluria Sithów, czyli te urządzenia umożliwiające nawigację przez czerwoną mgławicę. Ale tysiące lat przed wydarzeniami z filmów mogło być ich więcej. Jeśli zaginęły lub zostały zniszczone podczas jednej z wojen, tłumaczyłoby to, dlaczego lordowie stracili dostęp do planety. Odtworzenie telluriów stworzonych wieki temu mogło być procesem trudnym, przekraczającym zwyczajnie możliwości niektórych Sithów. Jak sami widzicie, Exegol odgrywał wielką rolę w historii Mrocznych Lordów jeszcze długo przed tym, nim na planecie pojawił się Palpatine. Niewykluczone zresztą, że nawet kultyści Sithów służący imperatorowi żyli na Exegolu przez setki lat przed przybyciem Sidiousa, już wcześniej służąc wielu Sithom odwiedzającym planetę. Tradycyjnie dajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim myślicie. Czy chcielibyście, aby historia Exegolu była dalej rozwijana w kolejnych projektach z uniwersum Gwiezdnych Wojen? Bo ja osobiście chętnie bym na Exegol jeszcze wrócił, zobaczył tam innych Sithów, może właśnie w czasie największej świetności zakonu. Na koniec chciałbym wyróżnić patronów kanału, którzy dołożyli swoją cegiełkę do powstania tego filmu. Jeszcze raz wielkie dzięki za udzielone przez Was wsparcie. Jeśli podobał Ci się ten film, zachęcam do zasubskrybowania kanału i kliknięcia w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o kolejnych materiałach.
Do it!
Wściekłe Wąsy znajdziesz też na Instagramie, Facebooku czy Discordzie. Jeśli masz taką możliwość i chęci, gorąco zachęcam do wsparcia kanału na platformie Patronite. Zostając patronem, nie tylko dostajesz różne bonusy, ale i pomagasz mi tworzyć więcej treści. Link do profilu na Patronite znajdziesz w opisie tego wideo. A na teraz to byłoby na tyle. Trzymajcie się i niech moc będzie z wami.